Siemanko, polowanie na dziki trwa. Tutaj mamy atak Kempesa z powietrza. No to jedziemy. Kempes często stosuje taką strategię, że najpierw wypuszcza parkę lub samą królową, króla, żeby wyczyścić część budynków, zdobyć oczywiście kilka ważnych procent, ale też sobie ułatwić przelot reszty wojska. Tutaj jak widać po narożniku walnął i dzięki temu po dwóch liniach mu się wszystko ładnie, płynnie zejdzie do środka, nic tu nie spowalniając na te budynki, które zburzył. Lawy wjeżdżają trzy, następnie stado balonów i za nimi miniony oczywiście. No i też te lawy, ponieważ są trzy, to sporo wyprodukują tych swoich odprysków małych law, które też, prawda, działają podobnie jak miniony. Jak widać, wszystko ładnie sobie tutaj działa tak jak zaplanował. W środek sporo balonów weszło. Natomiast no, TH niestety się nie udało walnąć, więc wszystko w rękach króla. Wiadomo, że różnie z tym bywa, lepiej byłoby mieć królową w tej chwili. No ale jak zobaczycie w dalszej części ataku, akurat tu wszystko pójdzie jak należy. Zresztą to wejście króla nie wiąże się z żadnym ryzykiem, ponieważ już ma jedną gwiazdkę, więc co najwyżej by po prostu drugiej nie ugrał. Król na dosyć wysokim poziomie 30, więc właśnie po drodze bomby i jakieś skeletory, które teraz wychodzą, sobie z nimi poradzi. Jest ich dosyć sporo. Na szczęście król w defie też nie podszedł, no jest dosyć daleko, ale też różnie z tym bywa, czasami z takiej odległości też potrafi podejść. No i tutaj już dobijanie TH, także wyszedł bardzo fajny atak z tego na dwie gwiazdki i 29 pucharków, także rewelacja, atak na poziomie powyżej 4000 pucharków. Na taką liczbę to naprawdę nieraz trzeba wiele godzin losować, żeby coś takiego ugrać. Super, dzięki.